Tutaj była teraz niedawno grupa pielgrzymkowa. No i ten ksiądz omawiający, tak, historię objawień gietrzwałdzkich mówił, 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 historię mówił. No i powiedział, że ma być beatyfikacja Barbary Samulowskiej. Ma być uroczysta msza święta. No i teraz ja się zapytam, jaka msza święta? Nowa? Novus Ordo Missae? A chciałaby tego Barbara Samulowska? A jaka się odprawiała msza święta, jak Matka Boża się ukazywała w 1877 roku? Dlaczego jest taka nienawiść do mszy rzymskiej wszechczasów? Taka niechęć kapłanów i wiernych? Dlaczego, pytam się? Przecież starzy kapłani są ochrzczeni na mszy rzymskiej. Jak tak można? Jak tak można, pytam. Jak tak można? To sam diabeł tylko nienawidzi łaciny, języka sakralnego. To jest straszne. To jest straszne. Matko Najświętsza, słyszysz to przecież wszystko.